Witam serdecznie, dzień dobry, dobry wieczór. TELEREALNY TM777 i Teleranek na Rumble i BitChute. Dziś krótki przegląd, a właściwie dłuższy jak zwykle, o morderczym YouTubie. Otóż, dlaczego morderczym? Dlatego, że wkrótce, bo już w lutym, oczywiście 29 lutego w tym roku nie ma, wtedy był 29 luty, to też bardzo ważna data, ale może zacznijmy od czego innego. Otóż mija wkrótce kolejna rocznica, w lato była w lipcu śmierci Maxa Spiersa, ale nie tylko jego, ponieważ nawiązać tutaj chcę do większych, bardziej drażliwych tematów. Otóż zadziwiających, że tak powiem, przypadków, kiedy to ludzie, którzy nagrywali programy na YouTubie, w ciągu dni pierwszych kilku następnych nawet godzin, niestety odchodzą z tego świata. Ale nie mówię tutaj o tym, że na przykład pan Max Spiers był ostatni swój wywiad udzielił panu w Porozmawiajmy TV Aleksowi Berdowiczowi. Jeden z, nie, to już ostatni był, tak, to już był ostatni wywiad, którego udzielił bodajże, nie wiem dokładnie, ale w początkach lipca i zaraz w lipcu niestety zmarł. Jak do tego doszło, to może trochę więcej powiemy w tym tutaj temacie, ponieważ tutaj jest zdjęcie pana Maxa Spiersa, świętej pamięci, 39 lat, młody człowiek. Tutaj pani Livia Ederflow opisuje to, co zobaczyła, to, co widziała, formację twarzy i tak dalej. Dokładnie cytuję, doprawdy nie wiem, dlaczego akurat tej nocy widziałem twarz tej osoby znajdującą się tak jakby w czarnym orbie, a tuż przed tym we śnie doszło do jakiegoś ogromnego ataku jednej osoby na drugą i wówczas bardzo gwałtownie się obudziłam. To opisuje czas, w którym była czas, w którym wieczór, w którym zmarł Max Spiers. Tutaj jest jeszcze, to polecam tą stronę, żebyście sobie obejrzeli, może na WordPressie, jak piszecie WordPress Max Spiers, to będziecie wiedzieli. Żeby nie przedłużać, to jeszcze Wam tylko powiem, że w 2018 było wznowione śledztwo w sprawie właśnie tego pana, który zmarł tajemniczą śmiercią w Polsce, jak tutaj mówią. To polecam, żebyście sobie weszli na stronę polsatnews.pl i wpisali sobie właśnie śledztwo w sprawie specjalisty od UFO. To będziecie mogli sobie przeczytać. Krótko mówiąc, to wychodzi na to, że po udzieleniu tego wywiadu, tam czy następnego dnia, czy 2 dni później bodajże, przebywał u swojej znajomej, miał wymiotować czarną substancją. Pogotowie ratunkowe nie było w stanie go uratować. Śmierć pana Spearsa uznano początkowo za naturalną, uważajcie, i powiadomiono o niej policję o tej śmierci naturalnej dopiero 4 dni później. Także nie została przeprowadzona również sekcja zwłok. Co ciekawe, pan Max Spiers wymiotował czarną substancją przed śmiercią. No, jeżeli to jest śmierć naturalna, no to dziękuję bardzo. Ale to jest to, że my nigdy nie wracamy do tego, tylko mówimy cześć jego pamięci, albo niech mu ziemia lekką będzie, albo niech odpoczywa w pokoju. A to są bardzo ważne tematy, bo to każdego się tyczy. Ale wracajmy do tematu, dlaczego YouTube jest taki morderczy. No tak jak mówiłem, tu jest wywiad na Porozmawiajmy TV. Możecie sobie zobaczyć z panem Pierce'em. Ostatni niestety. Następny to jest bardzo ważny temat. To temat, który poruszałem u siebie. Otóż śmierci pana Marka, tutaj mamy Marka, tak, Zadrożniaka. I tutaj pan inżynier Marek Zadrożniak z kolei w ostatnim czasie przygotowywał specjalny, liczący kilkaset stron raport na temat realnego stanu polityki polskiej energetyki. Po prostu ten pan za dużo wiedział. Na WordPressie też możecie znaleźć sobie nagła śmierć inżyniera Marka Zadrożniaka. Nie chcę się tutaj uwewnętrzniać. Jest też u mnie bodajże, tak, u mnie jest też na stronie, możecie później się zobaczyć u mnie na stronie na YouTubie, na moim YouTubie. Może ja to poszukam od razu w tej chwili, żeby było łatwiej. Polecam, żebyście sobie obejrzeli, bo to jest ostatni wywiad z panem Markiem Zadrożniakiem. Na szczęście ten ostatni wywiad nie był u mnie, co mnie cieszy.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
No ja niestety nie mogłem już porozmawiać ze świętej pamięci Markiem Zadrożniakiem, chociaż bardzo bym chciał, bo był to bardzo ogromny specjalista, wielki człowiek, który znał się naprawdę na rzeczy i mógłby nam naprawdę dużo wyjaśnić, jak to została nasza energetyka polska przejęta oczywiście przez inne niedobre nie siły dla Polaków i dla Polski generalnie. Przeleciałem już chyba tego Marka.
Muszę znaleźć, bo to bardzo ważne, żeby wam to pokazać, nie dlatego, żebym się tutaj chciał udrażniać, czy coś w tym stylu. Ale rok temu to już nie, to ja to dałem wcześniej na pewno. O, proszę bardzo. Jest pan Marek Zadrożniak. Tutaj kto zniszczył.
O rezygnacji z przydziału bezpłatnych uprawnień 36 miliardów złotych. Także tutaj
To nie jest mój, bo to jest po prostu zgrałem ten filmik jako ostatni od pana tutaj kolegi z YouTube'a. Zresztą od pana Somera, który jako ostatni, niestety pan Marek Zadrożniak wyszedł od niego ze studia i następnego dnia zmarł. Także to też właśnie tutaj polecam, żebyście sobie przeczytali tą nagłą śmierć inżyniera Marka Zadrożniaka. Czy to jest przypadek, czy to nie jest przypadek. Co do wywiadów youtuberskich, to było na tyle. Tutaj polecam, żebyście bardzo dobry wywiad jest o tym właśnie opisane wszystko, finansowanie projektu budowy, tak jak mówię, www.wordpress.com, wpiszecie Marek Zadrożniak przypadek, czy nagła śmierć inżyniera Marka Zadrożniaka, świętej pamięci. Panie Marku, brakuje nam takich ludzi jak pan, brakuje nam takich ludzi jak Mark Spears, którzy też niestety odeszli w Polsce. No to jest przykre, że to się wszystko dzieje na YouTubie i to na polskim YouTubie niestety również tutaj. Polecam, żebyście przeczytali, bo to jest dłuższy temat, myślę, że na dłuższy czas. Natomiast ja chciałbym jeszcze powiedzieć trochę o kolejnej śmierci, też sprzed kilku lat, która była, no, która to jest śmierć pana tutaj Mariana Zagórnego tym razem. Możecie zobaczyć to na stronie farmer.pl, polecam, która też jest niewyjaśniona. Kim był pan Marian Zagórny, to możecie się też dowiedzieć ze strony farmer.pl, ale powiem wam tylko tyle, że nie trzeba chyba go przedstawiać. Mam nadzieję, że ci, którzy się interesują, to wiedzą, że współdziałał, współpracował wraz z Andrzejem Lepperem, też wysypywał z nim razem zboże, nawet potem prowadził Związek Zawodowy Rolników Solidarni. No też niepokorny pan, nieokiełznany, prawda? Przyjechał sobie wraz z wiceprzewodniczącym związku Panem Marcinem Bustowskim do Warszawy na kolejne rozmowy dotyczące rolnictwa. Miał też wziąć udział w premierze filmu Historia Roja. Niestety nie doszło do tego. To wszystko wiadomo na pewno. Natomiast nie wiadomo, a właściwie nie wiadomo nic, pomimo tego, że dwukrotnie podejmowane śledztwo przez prokuraturę i ostatecznie prawomocnie umorzono go i określono jako niewyjaśnione. Otóż pan Bustowski, towarzyszący Zagórnemu, mocno przysnął po wyjściu Zagórskiego do łazienki. Obudził się pierwszej w nocy, znalazł ciało towarzysza w gorącej wodzie, w wannie spuścił wodę i wezwał pomoc. Śledztwo w sprawie śmierci Mariana Zagórnego prowadziła prokuratura rejonowa w Pruszkowie. Prowadziła ona je zapewne mając na uwadze spostrzeżenie wezwanego na miejsce ratownika z Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego. Jak zanotował, przybył już kilka minut po wezwaniu. Ciało zmarłego znajdowało się w wannie. W wannie nie było wody. Woda była zakręcona, a wanna była jeszcze ciepła. Łazienka nie była zaparowana, ale czuć było w niej ciepłe, wilgotne powietrze. Na podstawie badania wstępnego stwierdziliśmy zgon mężczyzny z nieznanej przyczyny. Po badaniu wstępnym ratownik nie był w stanie stwierdzić przyczyny zgonu, jak również czy do zgonu mogły się przyczynić też inne osoby. Na ciele denata widać było oparzenie pierwszego stopnia. W związku z tym na miejsce zdarzenia wezwany został patrol policji. Wydawałoby się, że można być spokojnym o ustalenie przebiegu wydarzeń, które zakończyły się śmiercią Zagórnego. Niestety, jak dziś ocenia rodzina, nie zebrano żadnych dowodów, nie przeprowadzono żadnych badań. Nie wiem, aby zabezpieczono ślady, czy pobrano jakiekolwiek wyniki do badań, powiedział syn zmarłego pana Mariana Zagórnego. Dla tych, którzy wiedzą, to było w 2018 roku, bodajże, nie wiem, czy to jest artykuł, czy śmierć nastąpiła w 2016. W każdym razie do tej pory pan Marian Zagórny nie wiadomo jak zginął. Generalnie zmarł, czy też zmarł, bo śmierć została niewyjaśniona. W każdym razie był razem z panem Marcinem Bustowskim w hotelu. No tam podobno wypili sobie flaszkę na wieczór, więc tam stwierdzono jakiś alkohol, prawda? No, ja nie jestem tutaj ani nie prowadzę dochodzenia, ani nie jestem policjantem, jak inni, może jest kilku policjantów, może nawet kilkunastu na tym YouTubie, może takimi sprawami by się zajęli bardziej przyziemnymi i wyjaśnili, kto kogo zamordował i dlaczego. W każdym razie, i czy zamordował, czy może tylko po prostu utopił się w wannie, w której nie było wody, bo później została opuszczona. Także trzeba uważać, z kim, proszę Państwa, pijemy alkohol i z kim przebywamy i z kim się poruszamy. Także to a propos nie ma a propos żadnego tematu, a propos YouTube'a, chociaż też dotyczy osób, które też w tej chwili na YouTubie sobie przebywają. W każdym razie zapraszam, żebyście obejrzeli u mnie świętej pamięci Marek Zadrożniak, kto zniszczył polską energetykę, dlaczego Marek zginął. To jest ostatni wywiad u pana Sommera. Następnego dnia zmarł. Też jak wiemy, no można powiedzieć, w bardzo dziwnych okolicznościach. Z tego względu może tutaj Wam opowiem trochę bliżej jeszcze o tej śmierci. Przygotowywał on specjalny, liczący kilkaset stron raport na temat realnego stanu polskiej energetyki. Został zaproszony właśnie do redakcji portalu związanego z Konfederacją kilka godzin po wstępnej do pana Sommera. Po jego wstępnej prezentacji, kilka godzin po prezentacji tego materiału zmarł. Czy napisał i powiedział za dużo? Z raportu inżyniera Zadrożniaka wynika coś, co może stanowić dowód na to, że sprawy wyglądają zupełnie inaczej niż się nam przedstawia w mediach głównego nurtu. Pan redaktor Tomasz Sommer, który rozmawiał o raporcie z Zadrożniakiem na kilka godzin przed jego śmiercią, powiedział: jak pan Marek zaczął mi przedstawiać te liczby, to tak naprawdę wygląda, no to szczerze powiedziawszy, złapałem się za głowę. Także właśnie to w lutym 2020 Energia oraz Enea zawiesiły finansowanie projektu budowy nowego bloku węglowego w elektrowni, co było jednoznacznie z końcem tego przedsięwzięcia w takiej formie, w jakiej chciał go zrealizować PiS. Czas na kolejny akt w tym dramacie. Ponad rok po wstrzymaniu budowy elektrowni węglowej ruszyła rozbiórka tej elektrowni, czyli najpierw państwo zapłaciło miliardy złotych, żeby zbudować, teraz płaciło miliardy złotych, żeby to rozebrać. Bardzo ciekawe podejście do tematu. Także pan świętej pamięci, pan Marek Zadrożniak prawdopodobnie znał więcej ciekawych połączeń, jeżeli to był temat na kilkaset stron, to na pewno dużo ciekawszych rzeczy wiedział, ale już nie powiedział. Niestety, ponieważ nie zdążył, prawda? W każdym razie miało to, jak tutaj widzicie napis, piszą właśnie Bezpośrednio gwarancja bezpieczeństwa energetycznego Polski. Miało to wpływ na gwarancję bezpieczeństwa energetycznego Polski. Także to była niestety gruba sprawa. Cześć jego pamięci, panie Marku Zadrożniaku. Dziękujemy za te informacje, które przekazałeś nam tutaj w tym programie wcześniejszym u mnie na TELEREALNY TM777. Natomiast jeśli gdyby Pan chciałby ktoś poczytać o śmierci Mariana Zagórnego, to zapraszam na www.farmer.pl. Śmierć Mariana Zagórnego, nie można zakluczyć udziału osób trzecich. Także morderczy YouTube nie tylko, bo tu jeszcze oprócz YouTube'a jest też mordercza flaszka. Jak się okazuje bliżej, kto chce, to niech się tym pobawi. Pan Max Spier z kolei też wypił dziwny, prawdopodobnie napój, skoro wymiotował czarną krwią około 2 litrami. Także wszystko jest ładnie zamiatane pod stół. Jak widzicie, nikt o tym nie mówi jakoś. Znaczy nie wiem, czy może ktoś mówi, ja tego nie słyszałem. W każdym razie, jeżeli macie takie tematy, lubicie, to powiedzcie. Ja chciałbym tylko ze swojej strony życzyć wszystkiego dobrego rodzinom generalnie i mieć nadzieję, mam tylko nadzieję, że te sprawy się wkrótce wyjaśnią, bo już po prostu jest tego troszeczkę za dużo moim zdaniem. Mam nadzieję, że więcej nic takiego się nigdy już na YouTubie, czy polskim, czy zagranicznym nie wydarzy, czego sobie i Państwu życzę. Czołem Wielkiej Polsce. Wszystkiego dobrego. Nie dajmy się. Bądźmy czujni. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.